Zobaczcie.
Prosto z lasu.
A to jest mój stary druh Niedoli i Doli.
Siema.
Pan Kindział.
Ale zaraz ci pokażę.
Słuchajcie, dobra, to pakujemy się do mnie, nie?
Zaraz ci pokażę.
O, no to ciekawy jestem, co tam masz. Wypieki? Żona zrobiła ciasto?
Nie mam.
Ciasto zrobiła na bank.
Nie ciasto. Proszę bardzo.
<gasps> Radler. Kurde, bo...
Jagodowy.
A to nie borówki? <laughs>
<laughs>
O kurde, jagodowy. No dobrze, dobrze, zero.
To masz. No kurde.
No to. O kurczę, patrz, jak dobrze uchwyciłem, że tablice rejestracyjne <laughs> Co? No super. Jeszcze zimny, to z lodówy.
No, z lodówy, no.
O kurde.
Masz na wypasie.
No widzicie?
Radler jagodowy.
Dziękuję ci bardzo. W dużym pokoju zostawię tą puchę. <laughs> Ta nasza baza wypadowa. A tu deszcz pada, leje.
Spoko, zawsze możemy się pod transformator schować.
<laughs> Słyszałem, że pod drzewami nie można się chować, także stoimy troszeczkę od drzewa.
No, co, w lesie to piorun trafić, to jak wszystko.
Niedaleko. Ale myślę, że kawa wskazana, nie?
Tak, oczywiście, na początek dnia musi być rozruch.
Rozruch, czyli kofeinka.
Musi wpaść, nie?
Patrz, że nie kokainka.
Muszą wchodzić jak emocje.
Kofeinka. Woda jest. Szybciej się gotuje z pokrywką, jakbyście nie wiedzieli. <laughs>
Szybciej dochodzi.
Szybciej dochodzi. Szybciej dochodzi. No to trzeba ręcznie.
Damy radę.
O, na oko. No i dobrze.
No i
I druga partia. Kubek o dyńce. Kubek. Kubek. Jakiś hipek jest z wykrywaczem.
to
Tak?
zdjęcie z koniec pola.
Zdjęcie z koniec pola. No to czekamy na woda się zgotuje, ugotuje. O, zobaczcie. Gołębia obrączka. Gołębia obrączka.
Który rok?
Który rok? Kurde, żebym to zobaczył. Woda się gotuje. Widzicie, jak szybko się ugotowała z pokrywką? Pamiętajcie, pokrywka daje to, że szybciej się robi robotę.
Robi robotę.
<laughs> No i kawka wlatuje. I w plecaku znalazłem <laughs> łyżkę, nawet dwie.
Łyżkę sobie znalazłem.
Nawet dwie łyżeczki. Napijemy się, może przestanie padać. No pogoda nie rozpieszcza. Ale jak to się mówi?
Ale chodź.
Nie ma złej pogody, są tylko złe ubrania, moi drodzy.
Tak jest. I my je dzisiaj mamy.
My je dzisiaj mamy.
<laughs>
Tak.
Proszę Państwa, to jest tak, że pada, ale mamy tutaj wytrwałego poszukiwacza. Bo my dalej kawę pijemy, a on następną obrączkę i łuskę z pepeszy. Czyli strzelali tu rosyjscy soldaty. Słuchajcie, jesteśmy na linii obrony wojsk niemieckich, dokładnie w tym lesie. I strona atakująca w stronę Pawłowic, z tamtej strony, od Pszczyny, Kryr, nacierały tutaj na ten las. No to druga obrączka do kolekcji i łuseczka z pepeszy. Bardzo dużo tego jest. Rozpogadza się, przestaje padać. Kindział brodę zapuszcza. <laughs>
Może wykopiemy dziś maszynkę jakąś.
Maszynkę do golenia. Albo żeletkę.
Więc... No chyba.
No i co? Idziemy działać, nie?
No dokładnie, zobaczymy, co wychodzi.
Idziemy działać. Państwa, dziubiemy w śmietniku. W starym śmietniku. Zobaczcie, złom. A tutaj takie różne buteleczki fajne, ciekawe. Niektóre my jeszcze tak nie przyglądaliśmy. Jakieś filiżanki. Co tutaj różne cuda są. Cuda są, moi drodzy. Naprawdę. O, zobaczcie, tutaj coś jest. To tak właśnie się dziubie, żeby nie rozwalić. No, mamy coś z wek. Zapięcie. Zobaczcie, jak głęboko, 5 cm. Ktoś sobie śmietnik urządził. Słuchajcie, tutaj był znaleziony manierka wojskowa. Taka zgnieciona, także
Jak jest manierka, to może być ciekawe.
jak jest manierka, to może być wszystko, nie? Taka jest prawda.
Dokładnie.
Czyściutko, na razie mamy... O, jaka, zobaczcie, z perfumów jakiś buteleczka. No ale pogoda nie dopisuje.
Ale już pogodą nie przejmujemy.
Nie przejmujemy się pogodą. Nie przejmujemy się.
Lecimy z tematem.
O, widzisz, to jest coś z czegoś. <laughs> Też nas nie ten, fibulę znalazł.
No kurde, myśleliśmy, że to się tylko skończy, a tu epoka brązu wychodzi.
No. A ja mam musztardówę. Państwa, wiadomo, że w takich śmietnikach nigdy nie wiadomo, na co się trafi. Zobaczcie, jaka fajna butla. Nie?
No.
A tutaj.
Jest fan dnia.
Ta pan dnia póki co.
<laughs>
Google, gogle. Ciasno przespawalnicze. Chociaż ciężko powiedzieć.
No ciekawe.
No ale słuchajcie.
Jakby ktoś wiedział, to pisać dokładnie.
Pisać. No, skórka. Nie wiem. O, teraz. <laughs> Bryle. Zobaczcie to. Taki kałamarz. Fajny kałamarzyk. Znam osobę, która zbiera kałamarze. Różne kształty były.
Zobaczmy, co ten śmietnik jeszcze nam może przynieść. Same skarby na śmietniku.
To jest trochę taki łomowaty.
No, to jest centralnie tutaj 5 cm. Zobaczcie, jest tutaj pełno buteleczek różnych. No ja mówię, jak tu manierki wychodziły. Manierka. O! A to co? Zobacz.
O kurde.
To są do maszynki chyba do mięsa, nie? Czy nie?
Właśnie, nie, chyba nie, wiesz, ale to tutaj czekaj. To jest, nie wiem, to...
No tak, tak mi się wydaje, ale takie trybki są.
Nie, nie. Wiesz co? A to nie wiem, nie, chyba nie, wiesz. No, szynki do mięsa to są noże, nie? A noże mają ten... Noże są płaskie, a tutaj jakieś zęby są.
Jakieś zębatki.
No. Coś się zazębia jedno z drugim.
Zobaczcie tutaj jaka ładna buteleczka.
O.
O, i podkowa na szczęście, ale kunia nie ma.
No. <laughs> A spoko, pójdziemy do wsi, coś dopasujemy.
<laughs> Konia nie ma. No ale zobacz, śmietnik. Tak są perelowsko, nie wiadomo jaki jeszcze.
No zobaczymy, bo to warstwy kulturowe są, więc zobaczymy, <laughs> gdzie, jak głęboko zejdziemy. Jak fibula wyszła, to już musi być grubo.
Mamy gościa tutaj, zobaczcie.
Co z nami kopie dzisiaj?
Rosówka. No. Dobra, dam ją na bok, nie zrobię jej krzywdy. Chodź, nie bój się.
Ale jakie gwoździe. Zobacz.
A to są gwoździe kute, nie?
Mhm.
Dobrze mówię? Ma do ostrzenia.
No.
Ale tutaj mam dla ciebie kindział, chociaż nie masz włosów.
No.
Dlatego taki przyrzadzony. <laughs> Ten przyrzadzony.
No rzeczywiście, no na przedziałek jest idealna przerwa. No, fajny, dziękuję.
Proszę bardzo, proszę, proszę.
To na Mikołaja. Pasowali.
Dopasowaliśmy filiżankę z oznaczeniem literką B. Nie wiem, co to za wytwórca. No jakiś fajans taki z list.
Badziew. <laughs>
Proszę Państwa. Mamy felgę rowerową, a ja znalazłem część pochłaniacza z maski. Czyli przedmioty drugowojenne jak najbardziej się znajdują. Tu widzę taki kawałeczek talerza. I co tu pisze? O, coś pisze, zobaczcie. Coś pisze. Ty masz lepszy wzrok, bo młodszy jesteś.
No, nie będzie.
Niech będzie.
O, spec.
Spec. Ale po polsku?
Spec coś, ale...
Nie.
Nie.
Nie. Nie. Dobra. Także słuchajcie, no jak takie rzeczy są, manierka, no to wszystko może być. Słuchajcie, <laughs> jak znowu tam na śmietniku znaleźć?
No. Kto by powiedział?
Kto by powiedział, nie? Że lotka moździerzowa, końcówka lotki moździerzowej.
No.
Tu się znajdzie.
No.
<laughs> Kurde. Zdobione drzwiczki z pieca. Widać takie listki.
Mhm.
Nie wiem czy...
Mhm. Tak, no teraz będzie lepiej widać.
Oho.
No, i tutaj mamy zamknięcie.
No. Trzeba wyczyścić, może będą ładne.
No. No. Bieremy, panie.
Bieremy.
Moneta, a to szkiełko.
<laughs> Było okrągłe, to szkiełko z brylu.
Tak.
Zobaczcie, jaki przekrój tych śmiecioków.
No, cały czas wyciągamy jakieś. O, jakieś.
O. Skarby, cały czas skarby. Buteleczki, weki. Kilka podków.
No, kilka płotków właśnie.
Dobra, podkopiemy, nie? Troszeczkę.
Tak. Zaraz.
<laughs> O kurde, to jest coś z czegoś.
O, to jakieś. No jakiś. Tak.
Coś. Ale to nie chciałem pokazać coś innego. Gdzie to mam? O, to. Czyli szampon. Szampon, kiedyś były takie szampony, nie?
No.
Za Bożeja czasów.
Pokrzywowe.
<laughs> Pokrzywowy szampon.
Trzeba się Błażeja zapytać, czy pamięta.
Na pewno. Ale takie buteleczki też są fajne. Na pewno ktoś się znajdzie, kto będzie chciał przygarnąć taką butelkę.
No na pewno. Zobacz, w jakim stanie ładnym.
Kąsior fajny jakiś był, ale rozwalony.
Zobaczymy, co będzie jeszcze dalej.
Dlaczego? Pytam się dlaczego. But.
Obcas.
Obcas Odyna. <laughs>
Obcas z przodu.
No szkoda. Szkoda na widelec.
No już się zaczynają.
Mamy gościa. Gościa specjalnego. Lechu. Lechu ze Śląskiej Grupy Eksploracyjnej. Witamy. Leszek, który
Zamówiłeś pogodę, widzę.
zaspał. Powiedział, <laughs> mówię, jesteś? No trochę się spóźnię. Mówię, no dobra, poczekamy, ale ja dopiero wstałem.
No.
Serwus.
Wczorajsze nurki się przedłużyły troszeczkę.
Serwus, brachu.
Co tam fajnego wyciągnęliście?
Butelek ciekawych. Coś tam po masce gazowej, okulary. Ja nie wiem, czy to z drugiej wojny, zobacz na ten, czy to są jakieś spawalnicze.
No, jak spowolnicze, ale stare.
No, spawalnicze. No i złom. Wiesz, jak to na śmietniku. Część tam z maski gazowej.
Siema Lechu, co tam?
Siemano.
I spośród tych śmiecioków, zobaczcie, taki ładny kapselek z napisem Jas Hermles, coś tam.
No. No. Kurde.
Nie wiem, czy wyostrzę.
Nie, mów mi zaraz wy.
Zobacz.
Herman... Coś tam.
Hermann Göring.
Hermann Göring. Hermann Göring. Klucz do szafki. Ale znalezisko. Piękne znalezisko.
Jeszcze będą lepsze.
<laughs> Do sejfu twojego, nie? Kindział znalazł. Cybuch? Nie cybuch. No część fajki. Ustnik i jeszcze wieczko powinno być. Skarby. Mamy tabliczkę znamionową z krzesła. <laughs>
ZWUS.
Zwóz.
ZWUS.
Zwóz. Zwóz. No to ten w Żorach był zwóz. No, no zakład zwóz.
Tak? Mhm.
Także fancior niezły. A tutaj jeszcze wpadła taka denko kanki.
Zobaczmy, gdzie reszta. Emocje.
Emocje były, no ale brakło reszty kanki.
<laughs> Reszta.
O, proszę Państwa, to jednak ten kluczyk to był może do tego szyldu. <laughs>
Być może.
Może.
Co to jest Koenig, ale...
Kuning?
Koenig.
Przez umlaut?
<laughs> Być może.
<laughs> Made in Poland. Nie, to jakiś fajans, ale jest korona?
Ale jest korona, panie.
Pokaż tą koronę.
A.
Nie wiem, czy tutaj będzie widać, nie będzie widać, nie będzie widać. Nie, nie. O, teraz. Wytwórca tej porcelany.
Pięknie.
Czekała tyle lat.
No, nasze odkrycie, ale to jeszcze nie koniec. Zaraz dowiemy się, co jest jeszcze w głąb.
Skoczyła taka butelka, znaczy to akurat...
DRP.
A, pokaż tą D. O! Piszę markę.
Markę, no i u góry
ESC.
SG.
S G, dobra. O, G.
SG, SGE, nie? <laughs>
<laughs> A tu?
Płyn po goleniu.
Winiary pisze?
Tak, winiary i koło Kalisza.
O.
No, winiary koło Kalisza.
Jestem z którego roku? Można to rozszyfrować, podejrzewam.
No, na pewno.
Isopram. Pram. Dobrze. Warszawa. Nie wiem, czy to z jakiegoś leku? Cała buteleczka? Prawdopodobnie. Ptaszki ćwiergają, piękna pogoda. A tutaj widły Posejdona?
Słońce dla was.
Jedno urwane. Dziubiemy dalej.
Pochłaniacz z maski gazowej. Znaczy ta górna część. I na pewno to, co znalazłem, to była dolna. Czy gdzieś tu jakieś numery są? Tu był w środku aktywny węgiel. A nie, jest tutaj część tylko. No to więcej tutaj masek musiał być pochłaniacz.
To nie była jedna w takim układzie, nie? Bo dno żeśmy znaleźli.
No, a tu pokrywka. Mamy cebulę, mamy cebulę, mamy. Przyprawa wegeta, czy kucharek. I taki fajny wynalazek. Ognista mieszanka.
Będzie piekło dwa razy.
I zawijamy pazłotko. Czyli jedna porcja jest. Musi się to dusić, żeby mięciutka była. Zaraz przygotujemy jeszcze następne i pokażemy dalej. A czy poszukiwacze skarbów wrócili?
Nie no.
Zobaczcie, ja! Kluczyk, łuska,
To ładnie tam
Co tam Peter
monetka,
wypachałeś.
znalazłeś, że dzwoni?
10 groszy. Międzywojny?
Nie wiem. Tak.
No tak,
To tak, ale tam jeszcze jest jedna groszówka normalna.
jeden grosz międzywojenny. Coś aluminiowego.
Coś od czegoś.
Gacior, guzik gaciorkowy.
No takie tam, no.
To jest łuseczki z pepeszy, a to?
Nie wiem, co to jest, jakieś wcześniej.
Wygląda jak część nie powie czego.
Pokazywałem. Nie wiem, co to jest.
Nieśmiertelnik.
Blaszka.
Blaszka. Same. <gasps> Patrz, pasuje ci. O.
To na pewno.
Wiesz co? Ja tą resztę wywalałem. Znaczy w sensie mam tu śmieci, ale...
<gasps> Znalazł monetę.
Moniak, ale to jest jakieś dziadostwo. 5 groszy. PRL.
Miałem odzwonić, ale cały czas żeśmy gadali ten.
To jest za to fajne. To jest chyba ołów i to jest pocisk.
No monet masz jakiegoś.
Pewnie.
Mhm.
Szkietu.
Tak, rozwalone, no.
Rozwalone coś. No i stary guzik jakiś bardzo.
No tak, bo boczna jest
Jeszcze z kawałkiem farby, więc.
no, zapięcie. Ale skarby. A ja ci pokażę, patrz, zobacz, ile, jakie skarby tutaj.
No możesz je od razu sobie wziąć. Pytanie to też jak ja.
Współrzędne, oczywiście, że ten współrzędne, geograficzne, bo to wyślecie, nie?
A co to?
Na lokus.
Które?
Lecimy, moi drodzy, cebulki, które już były pokazane, w jaki sposób je
Przyszli.
Mirek, tego kolesia musisz nagrać.
przyrządzić.
O no, sporo.
Zabiorę ci cebulki, a tutaj będzie dmuchał. Zobaczmy, czy ma. Dobrze, dobrze. Ktoś nas obserwuje.
Cykada. Lutowanie produktów. MyLab. Wzmocnienie cewki.
Cewka bez uszu.
Słucham?
Cewka bez uszu prawie wtopiona.
No. Stopił w ognisku, jak był pijany.
No, dokładnie tak było.
Podpierał się jak laską.
Ale myślałem, że o tym nie wiesz.
Czekaj, ci zamienię. Radiokę podmucham. A poza tym to jest spoko, wiesz?
Przyroda. To, co lubimy. Przyroda, przyroda. Zdrowia doda. A tu mamy Deusika. Deus. Zobacz, jaki... To jest Deus?
No.
Deus.
Mara masz na.
Widać, że jest spracowany.
Użyty trochę.
Wiele razy ta cewka była wyciągana.
Wiesz co, ja do auta, używam.
Proszę Państwa, i to są cebulki. Wyglądają bardzo smacznie. Zobaczymy, jak smakują. <laughs> Ale pycha. Także naprawdę pyszne. Kindział, poczęstuj się. Jeszcze trochę jakby były bardziej miękkie, to
Kurwa, węgiel się tak pali, że...
No wyszło ci.
mniam, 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 mniam. Pychota. Pychota. Jeszcze się robią. O. Odpoczywa. Odpoczynek. Nie ma. Ale my jesteśmy.
Nie ma.
Ciebie nie nagrywam.
Dokładnie.
<laughs> Lecha mogę nagrywać. <laughs> No nic. Skończyliśmy kopać. Nic ciekawego. Kilka monetek, kilka guzików i pełno butelek.
Ale fajna atmosfera, fajni ludzie, fajna pogoda.
I fajna
I pełny brzuch.
I cebulka była dobra, o tak.
cebulka była fajna. Cebulka była fajna.
Pełny brzuch.
No to co?
To nie jadł, niech żałuje.
O.
Dobra. To do następnego.
Co jeszcze raz? <laughs> Dobra, trzymajcie się. Na razie. Na
Na razkę.
Do następnego.
razie. Na razie, brachu.
Cześć, cześć.
Widzimy się.
Ja.
Trzymaj się, na razkę.
Powodzenia życzę. Trzymajcie się, dojedźcie cali i zdrowi.
No.